W tym odcinku zaczynamy pierwszy odcinek z Prawdziwe Życie Podwórko. Siadamy do Audi R sześć. Jest tam. Idziemy do mojej pierwszej pracy. I jeszcze nie wymyśliłem imienia dla mojego bohatera. Jeśli macie jakieś propozycje, to ja w sumie może zrobię tak. Jeśli chcecie, żebym miał Michał, to jak będzie pięć łapek w górę. Chcecie, żeby było ten e, Mikołaj, to to, to niech ten film będzie miał ten, jak to się nazywa? Yy, źle pojechałem do Biedronki. Niech będzie miał yy, kilka wyświetleń, tak na przykład z trzy. A jeśli chcecie, żeby miał na imię Maciek, to dajcie dziesięć łapek w górę. A my właśnie podjechaliśmy mojej pierwszej pracy. Byście zastanawiali się, gdzie jest co to jest auto, to jest Audi takie zwykłe. Chodzi takie, no. To tak wchodzimy i idziemy pracować tutaj, o. Cyk. Więc jesteśmy w pracy i zaczynamy. Water. No i tak zarabiamy. No i w sumie chipsy, proszę bardzo. Ja mam cztery tysiące, bo ja sobie na innym tym zarabiał. Ale fajnie. Ręc. Tak chwilka. Ketchup. No i już koniec pracy. Znaczy, podaję pierwszy dzień. I wchodzimy do auta i jedź. I jedziemy. No, tu jest taki jeden wariat B M W, ale nas nie obchodzi. Włączam przez przypadek kontrolę trakcji. Nieważne. Się rozpędzimy. Okej, tu już jest na stop. To skręcamy. I tu. W dzisiejszym odcinku taki dzisiaj tylko ta praca i tak zapoznanie się. Ale w następnym odcinku już będziemy no coś na przykład robić z tym autem. Na pewno będziemy dłużej w pracy. Pójdziemy. No to ja się z wami żegnam. Cześć, pa!